Dzisiaj wam powiem, dlaczego nie nagrywałem przez te najbliższe 2 tygodnie. Ponieważ, jak wiecie, były ferie. Musiałem gdzieś pojechać. No i tak niestety się stało. Nie nagrywałem, przepraszam was za to. Lecz no wiecie, czasami też człowiek nie musi mieć czas na te swoje rzeczy. Jak coś, jeżeli chodzi o tło, które widzicie, Dark Souls, w które ja gram teraz, to od razu mówię, będzie seria z Dark Soulsów. Będziemy je nagrywać, przechodzić. To już macie na pewno potwierdzone. Teraz nie pytajcie, bo to jest taki save, żeby sprawdzić, jak mi gra chodzi. No i okazało się, że bardzo fajnie chodzi, lecz dostaję w ryja. Chodzi o to, że jeszcze będzie jedna seria z Warhammera 40 000 Space Marine 2. Jeszcze jedna kwestia. Jeżeli chodzi o odcinki. Będziemy robić tak, że środa, piątek powinny być odcinki. I zawsze mogą wejść, pamiętajcie, w czwartek, ponieważ zbyt bardzo nie ma czasu też na to, żeby... bo muszę je zmontować. I to jest właśnie ten problem, że ja montując te odcinki dla was tracę bardzo dużo czasu i dlatego czasami nie mogę ich wstawić szybciej. Więc jeżeli chodzi o to... Au. Dobra. Więc jeżeli chodzi o to, to przepraszam, że nie było odcinków, lecz no wiecie, czasami też mam coś do roboty. Muszę też coś zrobić. Więc tak, jeżeli chodzi o to, to nie miejcie za złe mi tego, proszę. Ponieważ ja staram się bardzo, wam się podobały te odcinki, żeby były ciekawe.
Lecz ja wiem, niektóre odcinki będą po prostu troszkę później, bo muszę je zmontować. O nie, dobra, ginę. Mm. Tak. Tak właśnie, zginąłem. Dobra, to teraz tak, od razu szybko mówię. Dziękuję Wam za uwagę. No i tak jak mówiłem, macie obiecane te dwie serie. Najpierw sobie zaczniemy z Dark Soulsami, a potem sobie yy, zaczniemy te Warhammera. Więc tak jak mówiłem, życzę miłego wieczorku albo miłego poranku i smacznego yy, śnie, yy, no i smacznego śniadanka. Dziękuję i cześć.